Panie Przewodniczący, Panie Generale, Panowie, Państwo Komendanci, Państwo Starostowie, Burmistrzowie, wszyscy według funkcji, godności. Zostałem poproszony o wygłoszenie prelekcji, pokazania slajdów dotyczących współpracy polsko-słowackiej w zakresie policji, w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa w ujęciu historycznym. Tak się cały czas zastanawiałem, co powiedzieć i jak powiedzieć, bo formalnie współpraca została zawarta w oparciu o podpisane porozumienie polsko-słowackie w 2004 roku, czyli w momencie wejścia do Unii. I to już zostało sformalizowane. Później zostały podpisane kolejne porozumienia wykonawcze, między innymi w zakresie utworzenia wspólnych centrów informacyjnych, realizacji wspólnych patroli. I te porozumienia do dzisiaj funkcjonują i one są realizowane. Natomiast jak patrzę na swoją historię nawet służby, no ponad 33 lata, gros tej służby pełniłem w Nowym Sączu, to te nasze kontakty były znacznie wcześniej. One były realizowane, spotykaliśmy się, wystarczył telefon i się spotykaliśmy albo w Nowym Sączu, albo w Starej Lubowni, ewentualnie na granicy. To wszystko zależało od zakresu, w jakim celu się spotykaliśmy, co chcieliśmy uzyskać. Oczywiście podpisanie porozumienia daje legitymację do jakiegoś działania, natomiast wcześniej też musieliśmy współdziałać, też realizowaliśmy. Tak jak wczoraj rozmawialiśmy, przestępcy nie znają granic. Dla nich granice nie istnieją, dla nich oni się nie muszą zastanawiać, nie czekają na jakieś pozwolenie, na uzyskanie jakiejś zgody, żeby mogli coś zrobić, tylko działają. Natomiast my, działając w oparciu o prawo, oczywiście, bo do tego jesteśmy zobowiązani i to realizujemy, też robimy. Tylko że w momencie, kiedy zaczniemy uzyskiwać porozumienia, zgody od naszych przełożonych czy tego, to czasami to już jest za późno. Ja zawsze mówię, że zła decyzja, ale szybka jest lepsza niż dobra decyzja, ale po czasie, bo ona już wtedy jest nikomu niepotrzebna. Więc siłą rzeczy lepiej współdziałać, lepiej działać. Ja tu dzisiaj na tej sali widzę jeszcze osoby, kolegów ze Słowacji, ze Starej Lubowni, z którymi współpracowali, spotykali się po jakimś długim okresie czasu. Przyjemnie, miło się spotkać i naprawdę to są takie wartości dodane. Natomiast taka formalna ta współpraca pokazała, że możemy coś realizować i oczywiście też udało nam się gdzieś tam w historii w latach 2007, 2014, dokładnie 2010, 2013 zrealizować kilka projektów, dokładnie 7 projektów. Ja je czytam oczywiście, może ta prezentacja będzie pokazywała, tak co jakiś czas będę przerzucał, ale nie będę omawiał każdego z tego projektu, bo to nie na tym polega. No, 7 projektów, łącznie około 130 tysięcy euro.
W tamtym czasie to bardzo dużo. Na dzisiaj, później od 2013 roku praktycznie rzecz biorąc, troszkę te kontakty w zakresie realizacji jakichś projektów ustał nie było. Aż do dnia dzisiejszego, gdzie możemy rozpocząć kolejny projekt bezpieczeństwa przede wszystkim. No, tu już pan starosta przewodniczący powiedział, że jedną z podstawowych cech jest potrzeb ludzkich jest bezpieczeństwo. Bez tego nie da się dobrze funkcjonować, realizować zadań, planować, pracować, mieszkać, więc to jest ważne. Fakt, że projekt udało nam się zakwalifikować i do tego projektu o wartości praktycznie ponad 2 miliony euro, to jest naprawdę wartość dodana. Patrząc to wcześniejsze 7, 130 euro, teraz 2 miliony, więc zupełnie inny wymiar. Oczywiście chcę podziękować tu między innymi panu dyrektorowi Pajerowi, bo no, trzeba było włożyć dużo wysiłku, żeby udało się zakwalifikować, ale efekt jest. Oczywiście ja mam nadzieję, jestem przekonany, że to w dalszym ciągu będą realizowane. To jest kolejny taki projekt, pierwszy, i dalsze będą realizowane. Granicy na dzień dzisiejszy nie ma. Oczywiście mamy swoje kraje, ale granic nie ma. Tak jak przestępcy nie mają granic, tak samo my też nie możemy ich mieć, nie możemy sobie sami stwarzać. Oprócz wartości dodanej, która tutaj w tym projekcie będzie, czyli szczegóły przekaże już tutaj pani naczelnik Iwona, to oprócz wartości dodanej, czyli sprzętu, który zakupimy, te ćwiczenia wspólne, czy różnych sytuacji, podejmowania zadań w zakresie zwalczania klęsk żywiołowych, to jeszcze są te tak zwane kontakty. Kontakty ludzkie, nawiązanie kontaktu, przyjaźni i to jest taka wartość dodana, gdzie możemy realizować te zadania i dzięki temu naprawdę możemy zapewnić bezpieczeństwo mieszkańcom zarówno obywateli polskich, jak i słowackich. Tym bardziej, że to jest teren przygraniczny, więc tu się ciągle mieszamy, ciągle wymieniamy i jest to niezbędne. O tym, że na tym pograniczu tutaj jest bezpiecznie, to mówią same statystyki, możemy to, nie ma sensu ich przytaczać, ale ja w ostatnim okresie czasu nie słyszę, żeby ktoś się czuł jakoś bardzo zagrożony. Zresztą u nas przynajmniej takie badania opinii społecznych pokazują, że mieszkańcy w swoich miejscach zamieszkania, w otoczeniu swojego domu czują się bezpiecznie. To jest ponad 91%, więc to jest naprawdę dużo. Oczywiście odrobina jest zaufania do policji, czy naszej, czy słowackiej, ale to też jest. No, cieszymy się tym zaufaniem, raz jest mniejsze, raz jest większe. To też zależy od zdarzenia, bo to czasami jedno zdarzenie może skutkować chwilowym spadkiem, ale później, jeżeli chodzi o całość, to jest to realizowane w odpowiedni sposób.